Sangerhausen, księstwo Turyngia. To tam na zamku panów tych ziem pojawia się wytęsknione dziecko, dziewczynka. Otrzyma imię Juta, za wielką świętą Jutą sprzed dwóch wieków. Na razie nazywa się von Sangerhausen i szczyci się, że jest z rodu brunszwickich książąt. Ma zapisaną w gwiazdach i w bogactwie rodziców piękną przyszłość. To, co dla wielu jest jękiem i płaczem na tym łez padole, dla niej niczym takim nie jest. Gdy śpiewa wraz z innymi znaną od dwóch wieków maryjną antyfonę Salve Regina, nie rozumie jej słów, że życie nie jest łatwe, że ludzie odczuwają skutki wygnania z kraju, że ziemia rodzi im chwast, a praca jest ponad siły, że wszystkiemu towarzyszy cierpienie. Na zamku książąt jest przecież inaczej. Dla Juty świat niósł co innego. Był bliżej zaginionego raju. Jej los na ziemi miał oznaczać zaszczyty, zdobione atłasami komnaty, suto zastawione stoły, muzykę, bogactwo. W końcu jest księżniczką brunszwicką, a to oznacza Boże wybraństwo. Tak, dobre lata, jakie ją czekały, należało uważać za wielką łaskę od Boga. W końcu rodzina była głęboko religijna, nie stroniła od uczynków miłosierdzia i przepisanych modłów. Mała Juta przyjmowała wymiar religijny życia jako oczywistość. Było jej dobrze w radosnym świecie i w pełnej dziwnego spokoju kaplicy. Jej patronką była Juta z nieba, ale szybko się okazało, że kto inny jest jej ideałem. Nie jest nią nadreńska święta z rodu grafów z Spanheim, która jako szesnastoletnia dziewczyna zbudowała sobie pustelnię i żyła w niej do śmierci. Niebawem zresztą już nie sama, bo otoczona powstałą wokół niej wspólnotą kobiet, które założyły klasztor według benedyktyńskiej reguły, a którego najsłynniejszą mieszkanką był nie byle kto, ale święta Hildegarda von Bingen, zresztą siostrzenica świętej Juty. Jednak co dziwne, wszystko to wcale nie imponuje Jucie von Sangerhausen z trzynastego stulecia. Ta zapatrzyła się w świętą Elżbietę.
Nie postać z hagiograficznych ksiąg, ale żywą świętą, dwadzieścia lat młodszą córkę króla Węgier. Niebawem się okaże, że jej pragnienie naśladowania Elżbiety zaowocuje niemal identycznymi doświadczeniami jak te, które stały się udziałem węgierskiej świętej. To zdumiewające, jaka jest zbieżność wydarzeń w życiu tych obu kobiet. O tym za chwilę. Juta była tak zapatrzona w tę niezwykłą postać, że odbyła nawet pielgrzymkę do Marburga, do jej grobu. I właśnie tam prosiła ukochaną świętą o wskazanie jej, co ma wybrać jako drogę na tym świecie. Warto pytać świętych w niebie. W końcu widzą lepiej, wiedzą lepiej, patrząc z góry. Czy wtedy Juta przeżywa pierwsze doświadczenie mistyczne? Wiele za tym przemawia. Wiemy przecież, że wówczas nagle coś poczuła. Już wie, co ma zrobić. Może to dziwić, ale świat duchowy zażądał od niej zanurzenia się w świat cielesny. Nie miała uciec na pustynię, ani zamknąć się w klasztorze, odwracając plecami od spraw doczesnych z ich radościami i troskami. Te okazały się warte jej życia. Juta czuje, że ma założyć rodzinę. Ma powołanie żony, powołanie matki, jak cała ludzkość z łez padołu.